I mamy poranek 5 listopada. 13 stopni mamy na razie na polu, trochę zimno. No i jesteśmy w tym lesie, Fanal. Ładnie, ładnie tu jest, ale nocą robi naprawdę dużo większe wrażenie. I klimat jest nocą dużo większy, jak jest tam mgła jeszcze. No i pojechaliśmy sobie zwiedzać dalej, bez jakiegoś konkretnego planu, taki bardziej dzień na chillu sobie zrobiliśmy. Także sobie zjedliśmy śniadanie z takim widoczkiem, jak teraz tutaj widzicie, jak również zaprzyjaźniłem się z taką jedną francuską. <laughs> A tak to przez resztę dnia sobie eksplorowaliśmy jakieś takie mało uczęszczane zakątki Madery północnej. I w takim miejscu sobie właśnie zjedliśmy obiad, jak widzicie. I zatrzymaliśmy się w takim miejscu na obiadek, na spaghetti. Widoczki są naprawdę nieziemskie. Te szczyty w tych chmurach. Naprawdę baja, baja, baja. I jeszcze sprzedam wam ciekawostkę odnośnie Madery, ponieważ tam są bardzo wąskie drogi. Dokładając do tego fakt nachyleń i przechyleń terenu, to naprawdę nam się robi niezłe kombo i tam się jeździ technicznie ciężko. Natomiast w 100% wynagradzają to widoki, które są po prostu cudowne. Tam się po prostu jeździ autem i to sprawia niesamowitą przyjemność, widząc te wszystkie klify z okna samochodu. I was takim widokiem na chwilę zostawiam. Muzyka we mnie tkwi i w dzień. Dojechaliśmy właśnie do Miradouro do Guindaste. Widok stąd jest dobry, jest dobry. Nie wiem, tam dół jest do tych fal, ale naprawdę robią niesamowite wrażenie. Niestety już trochę późno mamy, 19 godzinę.
Także widać co widać, no. Widać mało, widać mało.
No, uwalone.
Ale <laughs> też ten pomysł, kurde. Następnym razem przyjeżdżamy tu, kupujemy szmatę, szorujemy to i będzie no, taki widoczek. W każdym razie zbieramy się zaraz w góry, wracamy znowu. Będziemy spać w takim miejscu, do jakiegoś takiego kościoła, jest taki parking i stamtąd rano ruszamy na dwa najwyższe szczyty Madery.
Nawet trzy.
Pico de Ruivo i Pico de Areeiro. Także będzie mocno, będzie mocno. Przechylenia również są mocne. Ale to już wy sami zobaczycie i wy również jutro. A więc jesteśmy w ogóle po wschodniej części wyspy, nad miejscowością
Kanikal.
Canical. Miało być dzisiaj Pico Ruivo, Areeiro niestety może nie wygląda, ale tam pogoda w górach, po chmurach może to było, to widzicie, naprawdę była ostra, ostra była. Napierdzielało deszczem tak przez całą noc i rano również, że stwierdziliśmy, że to nie ma sensu i sobie pójdziemy jutro z rana. Także dzisiaj wschodnia część wyspy. Bardzo ładne traski są, mam nadzieję, że wam je pokażemy fajnie. I wieczorkiem, tam po południu bardziej tam do Funchal. Nie wiem, czy wy widzicie teraz za kratami.
O.
A w Funchal pyszny, pyszny obiadek na nas czeka. W sprawdzonej knajpie w Porto. Jakby knajpa w Porto była i też jest ta sama tutaj, także mam nadzieję, że będzie tak samo pysznie. Co? Lecimy!
No i zaczęliśmy trasę kilkukilometrową na wschodniej i wschodniej części wyspy. I naprawdę widok był niesamowity. Taki trochę nawet islandzki vibe był. Na pewno wiało. <laughs> Podobnie jak na Islandii. I co jeszcze mogę z takich ciekawostek powiedzieć, to to, że jak są jakieś takie atrakcje bardziej wymagające, które wymagają podejścia paru kilometrów, czy jakiejś aktywności fizycznej, to naprawdę z dumą mogę powiedzieć, że bardzo dużo jest tam Polaków. Także Polacy raczej nie są ludźmi, którzy przyjeżdżają na Maderę tylko leżeć na plaży, tylko naprawdę również chodzą, co jest bardzo fajne. A taki właśnie widok był z góry, jak przyszliśmy. Naprawdę cudo, cudo. Jedno z moich ulubionych wspomnień właśnie z Madery było z tego wschodniej części wyspy. Także bardzo wszystkim polecam, jak ktoś będzie miał okazję tylko tam wstąpić.
Co, Lorenz?
I jeszcze w drodze powrotnej zahaczyliśmy o plażę, o kamienie i sobie trochę poskakaliśmy.
Wysoko, proszę państwa, trochę wysoko jest.
No jest wysoko, jest wysoko.
Z 5 metra będzie. Jak nie 6.
Raz się umiera.
<laughs> Pięknie wyszło, pięknie!
Rewelacja! Dwa kroki i lecisz, od razu. Nie patrz, nie patrz, nie patrz! Dawaj, skacz!
<laughs> Skoczył, kurwa. O, skoczył skurczybyk, skoczył, kurde. My wróciliśmy już z tego przylądka na wschodzie. Jesteśmy w miejscu tym samym, gdzie się kąpaliśmy pierwszego dnia, jak tu przylecieliśmy. I co, powiem wam, że już tak czwartego dnia, jak się wchodzi po ten lodowaty prysznic, to już jest okej. Już ciało się trochę przyzwyczaiło, że nie ma ciepłej wody. Także bez problemu można wchodzić. Nie robi jeszcze takiego wrażenia, jak pierwszego dnia, jak się tu przyjechało, puściło tą wodę i się odskoczyło, aż to taka zimna była. A to już normalnie. No. Lecimy do Funchal. Coś zjeść, bo palnik nam się gazowy, bo skończył nam się gaz w palniku. Także jedziemy coś zjeść i potem wieczorkiem jedziemy na Pico de Areeiro, na parking. Tam może uda się wejść na szczyt, na zachodzik słońca. Zobaczymy, czy będzie coś widać. Jak tu w mieście jest ok, to tak w górach są takie chmury. No ale zobaczymy. Taka szama, taki przystojny.
Po szamce pochodziliśmy sobie trochę po Funchal, a wieczorkiem, jak się już ciemniło, pojechaliśmy na Pico de Areeiro.
Witam 7 listopada. Staliśmy właśnie sobie pod Pico de Areeiro i wygląda <laughs> dookoła nas tak, jak widać na załączonym obrazku. Strasznie zimno, strasznie zimno, napierdziela mgła z lekkim deszczem. Także mam nadzieję, że to się jakoś rozpogodzi, bo jak nie, to naprawdę to będzie ultra, ultra ciężkie wyjście.
Coś tam wypogodziło, na szczęście. Także jak na tym parkingu i na początku szlaku był dramat. Wiatr, mgła, tak teraz już w miarę przyjemnie. Widoki są naprawdę cudowne. Jesteśmy już lekko za połową drogi na tego, na to... A co? Pico de Ruivo właśnie. No i naprawdę jeden z ładniejszych szlaków, jakie w życiu przeszedłem, jestem już w stanie stwierdzić. A zobaczymy jeszcze, jak będzie dalej. Trasę udało się skończyć. Czas nie jak rzucę tutaj zdjęcie, jak się udało wykręcić, ale fajna traska, naprawdę dla każdego i ze wszystkim. Widziałem babcę, która szła w Monclerze, widziałem wiele Air Force'ów jedynek, widziałem również jakieś tam najadcze 9 siódemek. Także do zrobienia ze wszystkim. W bluzie, w jeansach, naprawdę trasa przystosowana pod każdego. Tak, każdemu polecam, jak tylko będzie.
Tak ładną scenerię dla was znalazłem. W każdym razie lecimy na jakąś, Jezus, kurde, Corollą jedzie z 95. O, w każdym razie lecimy na szamę. Za 2 godzinki oddajemy auto, także trzeba to auto ogarnąć, bo jest niezły syf. No i co? Dzisiaj nocka chyba na lotnisku. No jeszcze mamy jutro jeden dzień już bez samochodu. W sumie pół dnia mamy. Ale to będę mówić jutro, co będzie jutro. Na razie za dzisiaj dziękuję bardzo i lecimy dalej.
Witam wszystkich w pięknym dniu, 8 listopada. Pięknym jak pięknym, ponieważ dzisiaj jest ostatni dzień nasz na Maderze, jak zarazem w całej Portugalii. Ja sobie wstałem, kurde, wyspałem się przerewelacyjnie. Kasper sobie wstał rano i poszedł na jakąś lewadę, czyli tam trasę w górach. I co? O 18 mamy 30, mamy lot, jest 10. Także tam na chillku, jakaś kawunia, jakaś szama, potem jak już Kacper wróci. No i co będzie <laughs> chyba największym wyzwaniem na dzisiaj, to jest przepakować się, żeby upchać ten podręczny do tego samolotu. Jak tak na luźno sobie dałem rzeczy, to mam jedną siatkę z brudnymi i drugi plecak. Także no, roboty z tym przepakowaniem się trochę będzie. I zakładaniem rzeczy na siebie. Ale lecimy również w fajne miejsce, co prawda, tylko na 17 godzin. Ale fajne, fajne miejsce, fajne miejsce. Także pokażę wam jeszcze jeden kraj, że tak powiem. No właśnie sobie chillowaliśmy tutaj, nie wiem, z 3 godziny chyba.
Lekko.
Tak o. <laughs> I co, czas się zbierać. Jeszcze szybki prysznic, szama i na lotnisko. Fajnie, fajna ta Madera była, bardzo ładna. Kiedyś tu trzeba będzie wrócić jeszcze na pewno. Po prysznicu trzeba teraz pakować to wszystko. Upychać trzeba jako bagaż podręczny do dwóch plecaków.